No i witam wszystkich na kanale u Technikusa zawsze pozytywnego. Mam tutaj troszeczkę kabelków do obrania, takie oto kilogram 930 gramów one ważą. No i my zobaczymy, ile czystej miedzi w tym jest i można z tego wydłubać kasiury. Więc co? Więc najpierw to sobie rozwinę, tutaj to sobie troszeczkę tak oskuruję. No i potem jak będzie gotowe, to ja wam pokażę, jak to zrobiłem. Więc zapraszam do odzysku takiego miedzianego z takich kabelków kilogram 930. Ile można miedzi z tego wydostać. Podstawową sprawą jest tutaj pozbawienie tego końca izolacji. No i teraz będziemy sobie tutaj wstawiać do maszyny. Ja ją sobie puszczę. Taki samospust mam. No i zobaczycie, jak się to koruje. Tak, wstawiamy drucika. Teraz nam to zabrało, a z drugiej strony będziemy pociągali to szczypcami, bo to taka twarda izolacja, więc tak. Po tym procesie bardzo łatwo idzie już nam tę izolację obierać z tego kabelka. Zazwyczaj się to strzępi trochę, ale widzicie sami, że izolacja jest taka twarda, ponieważ jest bardzo stara i drut widzicie, że też jest taki Nie za bardzo miedziany, ale jest to miedź. Całkowicie tego jednego drutu, gdybym to stawił, jest 68 metrów. No i widzicie sami, że jeden kabelek bardzo szybko jest okorowany. Mam ich 24 kawałków po 2,5 metra, więc wychodzi 60 metrów, że tego dzisiaj okoruję. Więc izolacja taka plastikowa, gdyby była lepsza izolacja, to oczywiście lepiej by to szło, samo by to wyjeżdżało tu z tego. Drucik tutaj wystaje i ja tylko pociągam, bo się nie ślizga po tej izolacji, to po prostu trzeba pociągać to. No ale na normalnych drutach z gumową izolacją albo z taką lepszą, nowszą, to normalnie samo wychodzi. Tak. No i znowu to samo. Po prostu wyłuskujemy to z tej izolacji jakimś takim stylem. Normalnie w łapach to idzie. Widzicie sami, że no nie wiem, z tego początku, kurde, to jakoś gorzej idzie, ale idzie. Ważne jest, że korowarka działa. Chyba przygniatanie muszę sobie troszeczkę zredukować. Znaczy przytłoczyć ten górny wirnik do tego dolnego, by to lepiej znowu szło. Czasami to tak gorzej idzie, ale idzie. A widzicie sami, że korowanie takiego kabelka, nie musicie się męczyć nożem, idzie elegancko. No, tutaj teraz te czarne druciki, kurde, najgorzej chyba idą. No ale idą. Trzeba się tylko pobawić, chcieć pobawić I po prostu z tej izolacji to wszystko pięknie wychodzi. No widzicie sami, kolejny drucik gotowy, oskurowany. Jak mówiłem, jest tego 60 metrów. Gdybym to policzył, że tego jednego drutu jest. No jest trochę zabawy z tym. Lepiej to idzie oczywiście w imadle, jak się to przytrzymie. Tak, korowarka. Nie trzeba trzymać korowarki ani nic. Więc cyk, kolejny drucik gotowy. No, jeszcze przytłoczymy tutaj górny wirnik. Tak, i spuszczamy maszynę. Można też to obierać na miejscu jakby. No ale dłużej to trwa, więc ja tylko to pociągam, nie? Widzicie sami, że no, wystarczyło na koniec dwa razy przejechać tą korowarką. Ten sam drut. No i izolacja jeszcze lepiej schodzi jako przedtem. Prawda? Już prawie sama, o. Zupełnie leciutko. Cyk i gotowe. No, więc dwa razy to przejeżdżam tą korowarką. No i co? Widzimy się przy ważeniu. Już mam korowaną jeszcze dalszą taką połówkę tych kabli, co nie pokazywałem. To już był ostatni drut. No i co? No i idziemy ważyć. Korowarka się sprawiła na medal. Zarobiła na siebie już parę razy. Korowarka, zgniatarka raczej. Tak. No co? My idziemy ważyć. No, izolacji było sporo, bo tyle. Ale drucików też sporo wyszło, bo tyle. I idziemy to sobie zważyć. Oczywiście, ile tego było. Najpierw tu sobie wstawię izolację. Wytarujemy pojemnik. Ile ta izolacja tylko ważyła.
To sobie damy. 620 gramów miała tylko izolacja. I sprawdzimy wagę, czy się zgadza. Miałoby pokazać kilogram 930. Kilogram 830 gramów. No pewnie jakaś tam izolacja gdzieś tam wyskoczyła. No ale co? No ale idziemy sobie teraz zważyć czystą miedź. 100 gramów się gdzieś, kurde, zapokaniło. No i co? Idziemy ważyć sobie miedź z tych kabelków, bo razem ich było kilogram 900 i miedzi i wychodzi kilogram 300. Reszta to jest izolacja i miedź po 33 zł za kilogram i zarobione 42,90 zł. No i co? Godzinka chyba roboty, no bo musiałem ustawiać tę maszynę i po dwa razy ten kabel musiałem właśnie przejeżdżać. Lepiej to schodziło, ta izolacja, bo taka twarda, taka no do dupy, no taka twarda, kurde. Ale kabla jest łącznie 60 metrów, gdybyśmy to podliczyli po jednej żyłce, więc 60 metrów kabla 1 mm. Ja tak, 1 mm jest kilogram 300 i 42 zł w kieszeni. No i co? Ja to sobie kabelki wstawię tutaj do miedzi, do baniaka, tutaj jeszcze nieokorowaną robotę. No i co? Zarobione, proszę Państwa. I taki wynik, proszę Państwa, to mi się podoba. Miedź w całej swojej piękności, więc co, jeżeli się podobało, zostaw co trzeba. Korowarka sprawdziła się znowu na jedynkę. Działa to przez nacisk, widzieliście sami tą robotę, tu jest wylot, tu jest ścierak, by to izolacja po prostu się nie przekręcała przez ten dolny wirnik. Więc co? Do zobaczenia. Czysta miedź gotowa. Pa, pa.